Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota i zapraszam Was na rozkład, co jest między Wami. Zobaczmy, czyją dzisiaj energię złapiemy. Czy to będzie właśnie rozkład, który dotyczy Twojej relacji. Będą dwie strony, tak? Będzie strona, na której pokażemy Twoją energię, osoby w relacji. Sam sobie możesz wybrać, czy sama możesz sobie wybrać, która strona będzie rezonowała z Twoją energią. I zobaczymy, co nam się tutaj pojawi. Oczywiście czytanie jest ogólne, nie musi rezonować z każdym. Na prywatne czytania zapraszam Was poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, wysyłajcie swoje daty urodzenia. Wtedy łapiemy Waszą energię i robię Wam rozkład na prywatne pytania. Wysyłam w formie filmiku na Waszego maila. A dzisiaj robimy rozkład ogólny. Co jest między Wami? Zobaczmy, co tarot chce pokazać. Co jest między Wami? Królowa Mieczy nam się pokazała, ale jeszcze chwilę potasujmy. Co jest między Wami? Oczywiście zapraszam do subskrypcji, bo to też wzmacnia kanał, pozwala go rozwijać. Także jeżeli nie zasubskrybowaliście, to jeszcze proszę, zróbcie to teraz. Co jest między Wami? Dobrze, rozłóżmy. Co jest między Wami? Przełożenie zrobimy. Ogólna energia. Trójka pentakli. Może pokazywać środowisko pracy. A może chodzi tutaj o współpracę między Wami. No zobaczmy. Trójka pentakli. Czasem jest też, pokazuje trzecią osobę w relacji. Kogoś, kto z zewnątrz wpływa na to, co się dzieje w relacji. Dobrze, zróbmy sobie teraz energia jednej osoby w relacji, drugiej osoby w relacji. Jedna, pierwsza osoba w relacji, druga osoba w relacji. Dobra. Jedna osoba w relacji, druga osoba w relacji. Myślę, że tutaj chodzi o romans i to o romans w pracy, kochani. Mamy rycerza denarów. Jedna z osób jest w energii rycerza denarów, druga z osób w sercu ma króla denarów. Może być jakaś różnica między wami, tak? Ale ponieważ jesteście w energiach denarów, może właśnie jest to moment, kiedy właśnie środowisko pracy was łączy.
Mamy trójkę mieczy. Osoba, która jest w energii króla pentakli, czyli osoba starsza wiekowo, może to też być osoba wyżej postawiona, jeżeli chodzi o hierarchię w pracy. Może być to nawet karta szefa. Zastanawia się, co dalej. Chce podjąć jakąś ważną decyzję. Dwójka mieczy to jest gotowość na to, żeby otworzyć się na drugą osobę i szczerze z nią porozmawiać. Na pewno macie sobie tutaj coś do wyjaśnienia, bo jakieś ważne decyzje są do podjęcia. Rycerz Pentakli ma w sercu odwróconą sprawiedliwość. Może tutaj chodzić o to, że sprawiedliwość ogólnie to jest karta stawania w prawdzie z samym sobą i gotowość na to, żeby odciąć się od przeszłości i zrobić mieczem miejsce na nowe możliwości. I to jest karta rozliczania się z przeszłością. Rycerz Pentakli może być tą osobą, która jest młodsza w tej relacji i która bardziej właśnie nastawiona jest na romans, ale taki romans w ukryciu, bo sprawiedliwość się odwróciła, w związku z tym ta osoba jest uwikłana w przeszłość, ma partnera czy partnerkę, natomiast nie chce z tego rezygnować, nie chce się odcinać od przeszłości. Nastawiona jest natomiast na romans, jest gotowa być tą trzecią osobą w relacji, bo odwrócona cesarzowa pokazuje nam gotowość do tego, żeby być kochanką czy kochankiem. I w ten sposób postrzega waszą relację. Jest tutaj gotowość na to, żeby się zaangażować w tą relację, jak najbardziej, w ten romans, bo rycerz Pentakli, on jest energią planowania, ale też działania. Działania, ale właśnie w energiach ostrożności, takiej asekuracji, trochę krok po kroku do celu, ale jednak jest tu ostrożność, dystans, może właśnie ukrywanie się, nieujawnianie się przed znajomymi z tym uczuciem. Natomiast jest nastawienie na romans. Król Pentakli bardziej potrzebuje jasności sytuacji, chociaż tutaj ta dwójka buław też się odwróciła w planowaniu. Dwójka buław to jest takie utknięcie w martwym punkcie i zastanawianie się, co dalej, i potrzeba podjęcia ważnej decyzji, która może zmienić wszystko. To jest karta wyboru i szybkiego dojścia do porozumienia. I to porozumienie miałoby na celu budowanie i wzmacnianie tego związku.
I też gwarantowałoby korzystny bieg wydarzeń. Ale właśnie w pozycji prostej to jest takie utknięcie, zastanawianie się, co dalej i tak jakby pokazywałaby wtedy ta karta, nie wiem, czego chce, natomiast ona się odwróciła. Tak jakby ten król Pentakli, on jednak chciał wydostać się już z tych mroków księżyca, z tych tajemnic i chciałby konkretnych decyzji w kierunku rozwoju tej relacji. Chciałby się bardziej zaangażować w tą relację. Może sam romans tutaj mu nie wystarcza. Król Pentakli może być osobą na przykład wolną, któremu i tej osobie może zależy na tym, żeby tą relację po prostu rozwijać długoterminowo. Natomiast rycerz Pentakli, czyli ta osoba z tej strony, jest w energiach właśnie nastawienia, jest nastawiona na romans typowo, tak? I jest ona w energii ogólnej śmierć, czyli długoterminowo mogłaby się brać pod uwagę, tak? Odcięcie się od przeszłości, ale to nie jest dobry moment dla niej. Natomiast tutaj mamy rycerza kielichów, czyli po prostu ten król Pentakli jest szaleńczo, szaleńczo zakochany i u niego dominują energie romantyczności, romantycznego postrzegania tej drugiej osoby. I rycerz Pentakli, on, przepraszam, rycerz kielichów, on chce się w pełni zaangażować, tak? Bo on jest zakochany i chce być kochany przede wszystkim. Tutaj natomiast mamy taki dystans i bardziej wyrachowane podejście do tej relacji. Owszem, pojawiła się karta transformacji, czyli ta osoba bierze pod uwagę fakt, że może z czasem się okazać, że relacja się na tyle rozwinie, że pojawi się gotowość na to, żeby odciąć się od tego, co jest teraz, od tej relacji, w której ta osoba jest oficjalnie. Natomiast to jeszcze nie jest ten moment, tak? Ona potrzebuje więcej czasu, dużo więcej czasu. I też może musi wszystko sobie dobrze poukładać też w głowie, w życiu. Potrzebuje tego czasu, żeby przejść pewien przez pewien etap rozwoju własnego i tej relacji, żeby na końcu móc ocenić, tak, sytuację i podjąć ważną decyzję odnośnie tego rozliczenia się z przeszłością. Być może nie bierze pod uwagę może brać pod uwagę to, że nigdy nie dojdzie do tego momentu, kiedy ona będzie chciała zostawić to, co budowała do tej pory. Jest takie bardziej wyrachowane tutaj podejście do tego romansu. Natomiast widać, że król Pentakli jest szaleńczo zakochany, bo rycerz kielichów jest kartą po prostu wyznań miłosnych, takiego spontanicznego reagowania na drugą osobę. Wszystko tutaj płynie prosto z serca. Ten król Pentakli, on tutaj chce się bardzo zaangażować w relacje. Chce temu rycerzowi zaimponować, zrobi wszystko, żeby tutaj ta relacja miała możliwość rozwoju. Jest gotowy podejmować ważne decyzje. Nie chce tak jakby zatrzymywać się, tak, w tym martwym punkcie i trzymać się kurczowo tylko tego, co jest teraz. On chce ruszyć do przodu. Chce tego ognia i chce rozwoju relacji. Dwójka mieczy to też jest karta ważnych rozmów, decyzji i gotowości na to, żeby właśnie otworzyć się na siebie nawzajem, tak? I no właśnie, tutaj chodzi o te oczekiwania wobec tej relacji, tak? Karta dwójki mieczy może mówić dwie osoby, dwie prawdy. Dwie osoby, dwa różne podejścia do relacji. Dwie osoby, zupełnie różne oczekiwania wobec tej relacji. Osoba z prawej strony jest typowo nastawiona na romans w pracy i ta odwrócona sprawiedliwość pokazuje, że nie ma ochoty na to, żeby się rozliczać z przeszłością, odcinać od swojej przeszłości. A tutaj mamy ósemkę pentakli, czyli gotowość właśnie do tego, żeby tą relację jednak rozwijać. I znowu mamy pentakle, tak? Czyli cały czas to środowisko pracy tutaj nam się przewija. No i właśnie pytanie, czy oczekiwania tego króla pentakli zostaną spełnione, tak? Bo on jednak chciałby związku długoterminowego. On chce się zaangażować w pełni. Chociaż rycerz kielichów, on też jest taką kartą troszkę czasem wahań nastrojów, tak? To może być taki po prostu takie romantyczne postrzeganie drugiej osoby i wybuch emocji i motyle w brzuchu. Rycerz kielichów czasami też pokazuje Zmienność. Może tutaj być w tej chwili ta energia gotowości do tego, żeby dać z siebie wszystko dla tej relacji, ale może to być też energia, która kiedyś w pewnym momencie przygaśnie, tak? Bo rycerz kielichów lubi fantazjować, ale on miewa słomiany zapał. On bywa zmienny, bywa też zazdrosny, zaborczy. Ósemka pentakli pokazuje, że jesteście w momencie, kiedy pasowałoby coś dołożyć, jakąś cegiełkę do rozwoju waszej relacji, bo ósemka pentakli to jest takie zatrzymanie się trochę i zastanawianie, co dalej i poczucie, że wszystko, co najlepsze, jest za nami, tak? Takie trochę właśnie zastanawianie się, czy można jeszcze więcej tutaj z tej relacji wykrzesać dla siebie ognia. I mamy słońce, czyli kartę właśnie ognia. To jest też karta prawdy, szczerości wobec siebie, jasności sytuacji. Więc w tym kierunku ta relacja powinna się rozwijać. Jednak tutaj musicie też skupić się na tych swoich oczekiwaniach wobec relacji, tak? Żeby ta relacja mogła się rozwijać, to jednak te oczekiwania muszą być spójne, tak? I praca nad relacją musi być wspólna. Jeżeli okaże się, że jedna z osób nie jest gotowa na to, żeby ten romans wyszedł poza ramy romansu, może się okazać, że w pewnym momencie nie będzie Wam po drodze, tak? Bo jednak król pentakli liczy na coś więcej. To utknięcie w martwym punkcie u niego się odwróciło. On chce rozwoju, on chce pchać tą relację do przodu. Więc może wyciągnijmy kartę radę, co tutaj się powinno wydarzyć. No to słońce jest kartą, oczywiście może pokazywać, że oboje macie silne osobowości, tak? Każdy tutaj ma swoje racje, swoją prawdę i swoje oczekiwania, ale też słońce może pokazywać duże zauroczenie sobą nawzajem i dużo tej energii, takiego ognia między wami, tak? Ale słońce jest kartą spełniania marzeń. Jeżeli ten romans tutaj w pracy jest właśnie tym, co wam służy, to to słońce będzie Wam świecić. Paź pentakli, czyli znowu pentakle i planowanie. To jest planowanie wspólnie spędzanego czasu. To jest planowanie jakichś możliwości, które możecie wykorzystywać do rozwoju Waszej relacji. Czyli tak jakby karty Was wspierają, tak? Jeżeli jesteście nastawieni na to, że ten romans jest tym, co spełnia Wasze oczekiwania i daje Wam tą witalność, siłę i poczucie szczęścia, to paź pentakli pokazuje planowanie, tak? Kolejnych możliwości do wykorzystania. Pentakle, czyli materia, czyli spotkania, wyjazdy, wspólnie spędzany czas. To jest coś, co może Wam tutaj się przysłużyć do tego, że ta relacja będzie trwać i trwać. I mamy jeszcze kartę głupca, czyli jak najbardziej szalone pomysły do wykorzystania, tak? Może właśnie ten paź pentakli tutaj akurat jest po stronie króla pentakli, czyli on tak bardziej zadaniowo chce tutaj tego rozwoju i skupia się na tym, co by tu można było zrobić, żeby ta relacja trwała i mogła przyszłościowo patrzy bardziej. Natomiast tutaj właśnie przy rycerzu pentakli mamy tą kartę głupca, czyli bardziej taką nastawienie na relację niezobowiązującą, tak? Na taką relację, która bardziej jest dla zabawy, właśnie dla romansu, dla jakichś szaleństw, szalonych pomysłów, próbowania ciągle nowych rzeczy. Właśnie wymyślania jakichś sytuacji, które mogą być nieprzewidywalne, pełne niespodzianek, a jednocześnie ekscytujące, podkręcające atmosferę, tak? Głupiec jest kartą takiej miłości szalonej, trochę beztroskiej. Może tutaj właśnie ten głupiec mówić o tym, że jedna z osób w relacji jest w takich energiach <clears throat> trochę beztroski i niepoważnego podejścia do relacji. I tak właśnie się ten głupiec nam tutaj ułożył po stronie rycerza, tej młodszej osoby, która świadomie wchodzi w romans, tak? Romans w pracy, świadomie chce być tą, chce być tylko w energiach kochanka czy kochanki. Mamy tutaj dwie karty z Wielkich Arkan, kartę właśnie szalonych pomysłów i bycia po prostu kochanką czy kochankiem dla drugiej osoby w relacji. A głupiec mówi, rób to, czego pragniesz, bo to po prostu jest coś, co płynie z twojego serca i daje ci szczęście, tak? Natomiast pytanie, czy ta druga osoba jest w stanie długo funkcjonować w energiach wspólnego planowania z osobą, która jest dość beztroska, tak? I nie bierze zbyt poważnie całej tej sytuacji i tej relacji. Może nie myśli długoterminowo, tak? Ona jest w procesie, ona lubi zmiany i jest nastawiona na to, że tutaj wszystko się jeszcze może zdarzyć, tak? Bo ta śmierć pokazuje właśnie, wszystko tutaj się jeszcze może zdarzyć. Coś się skończy, coś się zaczyna. W takich energiach tutaj mamy tego rycerza pentakli. Król pentakli jest bardziej zadaniowy i bardziej skupiony na tym, co można by tutaj dołożyć do tego, żeby ta relacja się wzmacniała, rozwijała i była tak jakby może spełnieniem jego marzeń. No mamy to słońce, kartę ciekawości drugiej osoby, ale to też jest karta prawdy, tak? Tutaj każdy może mieć swoją prawdę i widzę, że tutaj mogą być zupełnie różne oczekiwania wobec tej relacji. Tak przynajmniej, kochani, się tutaj pokazało. I mamy jeszcze ósemkę kielichów na koniec, czyli taki moment, kiedy trzeba dobrze się zastanowić, co dalej, tak? Pozostawiacie za sobą jakąś przeszłość, ale przed wami jest jakaś droga wspólna. Na ile ona jest wspólna, a na ile ona jest rozbieżna. Czy te wasze oczekiwania właśnie wobec tego, co ma się wydarzyć, czy one są spójne, czy macie zupełnie różne oczekiwania. Od tego będzie zależało, w którą stronę tutaj będziecie podążać, bo to jest ta droga, którą będziecie wspólnie budować. Ona w pewnym momencie może się Wam rozdwoić, tak? I każdy pójdzie w swoją stronę. Tu jeszcze nic nie jest przesądzone. To jest ten moment, kiedy jeszcze są ważne decyzje, ważne rozmowy i też może właśnie ta szczerość, żeby się nie rozczarować, tak? Poznać swoje, szczerze ujawnić swoje oczekiwania wobec relacji, żeby po prostu jedna z osób nie poczuła się na koniec rozczarowana. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Jeżeli rozkład rezonuje z Wami, to piszcie, kochani, w komentarzach, czy właśnie w takiej sytuacji w tej chwili jesteście, czy to jest romans w pracy. Zapraszam do subskrypcji oczywiście, bo to wzmacnia kanał i pozwala go rozwijać. Piszcie też, kochani, swoje pytania, jeżeli chodzi o rozkłady prywatne. Jeżeli takich potrzebujecie, wysyłajcie swoje pytania na mojego maila, a ja wysyłam prywatne rozkłady kart na waszego maila w formie filmiku. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.